Kontynuujemy nasze rozważania eucharystyczne. Dzisiaj tytuł, tytuł dzisiejszego spotkania Słuchaj Izraelu i na początku było Słowo. I to rozważanie dotyka liturgii Słowa, jej krótką historię i elementy zostały omówione przez ojca Rafała tydzień temu. Dzisiaj chciałbym się skupić na samym Słowie i jego znaczeniu. W Starym Testamencie wypowiadane przez Boga Słowo stawało się. Tak jest w Księdze Rodzaju. I rzekł Bóg i stało się. Co pokazuje nam i obrazuje, że Słowo Boże ma moc twórcza, jest konkretnie stawaniem się. To, co było wypowiadane, jednocześnie stawało się rzeczywistością. Święty Jan Ewangelista w prologu swojej Ewangelii, w tym ostatnim czasie Bożego Narodzenia często to słyszeliśmy, zapisze: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało. To do tej dynamiki odnosi się liturgia Słowa, w której uczestniczymy w tym momencie, w tej części Mszy Świętej. Bóg objawia Słowo i objawia się w Słowie. Poprzez Jego Słowo poznajemy Go, przybliżamy się do Niego, bo jeśli kogoś poznajemy, to się staniemy Jego, Jego bliskimi, przybliżamy się do Niego. A wiemy, że najpełniejszym objawieniem Ojca jest Słowo, Syn Jezus Chrystus. Słowo, które stało się ciałem. I mówiąc inaczej, poznajemy naszego rozmówcę po tym, jak i o czym mówi. Albo bardziej on daje nam się poznać po tym, jaki temat rozmowy i z jakim zaangażowaniem wypowiada. I wiemy, że nawet najciekawszy temat można położyć, jeśli nie włożymy w to zaangażowania.
Jeśli nasz język przekazu nie będzie wyrażał żadnych emocji, to będzie komunikat, że nawet jeśli mówimy, że to są bardzo ważne rzeczy, ale jeżeli będziemy je mówić bez żadnego emocjonalnego zaangażowania, to mniej więcej po dziesięciu minutach wszyscy będą spali. I dlatego też tak mocno kładzie się nacisk w Kościele na to, żeby Słowo Boże było godnie przeczytane, żeby Słowo Boże było wręcz nie czytane, a proklamowane, czyli głoszone, żeby to Słowo Boże było dobrze przeczytane, a później to, czego sobie wszyscy życzymy, żeby było dobrze zinterpretowane, bo każdy z nas, jeśli idzie do kościoła, to chce wysłuchać dobrej homilii, która pobudzi jego wiarę, wzmocni jego duchowość i da mu pokarm, pokazując sens i wartość tego słowa, które zostało przeczytane i objawione. Natomiast jakby w swojej strukturze to ta nasza liturgia słowa odwołuje się do liturgii synagogalnej. W synagogach sprawowano liturgię słowa. Liturgię ofiary sprawowano tylko w świątyni jerozolimskiej. To było zasadniczo jedyne miejsce, w którym składano ofiary Bogu. Natomiast w synagogach w tym samym czasie w Izraelu i w różnych miejscach odczytywano Słowo Boże, komentowano je i rozchodzono się. To był ten moment spotkania z Bogiem w Jego Słowie. I to spotkanie ze Słowem Bożym w synagodze zaczynało się od proklamowania fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa z szóstego rozdziału, wersety cztery do dziewięć. To to sławetne Szema Izrael. Słuchaj Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana, Boga Twego, z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Niech pozostaną w twym sercu te słowa, które ja ci dziś nakazuję. Wpojsz je twoim synom. Będziesz o nich mówił, przebywając w domu, w czasie podróży, kładąc się spać i wstając ze snu. Przywiążesz je do twojej ręki jako znak. Niech one ci będą ozdobą przed oczami. Wypisz je na odrzwiach swojego domu i na twoich bramach.
Tak zaczynała się liturgia słowa. To było wprowadzenie do liturgii słowa, potem było czytanie z Tory, czyli z Pięcioksięgu Mojżesza, inaczej nazwanego, czyli Pięcioksięgu, tych pierwszych pięciu księg Pisma Świętego i z proroków. Kolejnym elementem było tłumaczenie tekstu, tak zwany midrasz. Później były psalmy, które były swego rodzaju dziękczynieniem za to wysłuchane słowo. Następnym elementem było błogosławieństwo kapłana, jeśli był. I ostatnim elementem tego spotkania w synagodze była zbiórka na ubogich, czyli przełożenie też miłosierdzia w konkrecie. I jeśli popatrzymy na liturgię słowa, to nasza liturgia słowa jest bardzo, można by było powiedzieć, podobna oczywiście u nas. Najważniejszym elementem liturgii słowa jest Ewangelia, a więc Nowy Testament. W Ewangelii koncentrujemy się już nie tylko na zapowiedzi prorockiej, nie tylko na prawie pańskim, ale gdzie koncentrujemy się na swego rodzaju kontemplacji Słowa wcielonego. Chcemy patrzeć, widzieć, słuchać Jezusa Chrystusa, żywe Słowo Boże. I chcemy uczyć się od Niego z całości Jego działania, czyli nie tylko ze słów, które wypowiada, ale też chcemy widzieć, co czyni i jak się zachowuje. I to jest ten jeden element, który zaczyna być różny od tej liturgii synagogalnej, ale kolejnym i istotnym elementem jest to, co dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii. Ta dzisiejsza Ewangelia, którą Kościół nam dał na ten dzień, pokazuje nam ten moment, w którym kończy się Stary Testament, a zaczyna Nowy i pokazuje nam tę różnicę, bo oto uczniowie rozpoznali w tym, którego inni, w którym, w którym inni widzieli tylko proroka, czy zapowiedź ostatniego z proroków, czy jakiegoś wielkiego nauczyciela, to głosem Piotra uczniowie rozpoznali Mesjasza, a więc żywe Słowo Boże zapowiedziane, to, które miało przyjść, że ono się urzeczywistniło. I zauważmy, że co się dzieje Jezus zaczyna wprowadzać uczniów w tajemnicę śmierci i zmartwychwstania, a więc w tajemnicę Eucharystii. I to jest, to, to, to ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam cel też Słowa Bożego, tej liturgii Słowa, że ona ma umocnić naszą wiarę w Jezusa Chrystusa, umocnić wiarę w tę miłość odkupieńczą, w to szaleństwo Boga, gdzie Bóg w swojej miłości sam siebie wydaje za nas. I co za chwilę stanie się na ołtarzu w ramach przypomnienia i urzeczywistnienia, bo Eucharystia jest i anamnezą, czyli przypomnieniem, ale też i urzeczywistnieniem tej ofiary Chrystusa na krzyżu sprzed prawie dwóch tysięcy lat. Gdzie ta miłość, która dochodzi do końca, w tym samym momencie staje się miłością bez końca. Gdzie krzyż, który wydaje się być końcem, nie jest końcem, ale jest nowym początkiem. Zupełnie nowym wymiarem rzeczywistości, gdzie grzech zostaje pokonany, gdzie śmierć zostaje pokonana. Ale nim to nastąpi, nim ta nowa rzeczywistość stanie się naszym udziałem, to jesteśmy w drodze, a w drodze potrzebujemy umocnienia. I dlatego to Słowo Boże, które czytamy, potrzebuje aktualizacji, takiego odniesienia do naszej rzeczywistości, do naszej codzienności, też takiego sprowadzenia z tego poziomu uniwersalności, bo żywe jest Słowo Boże i skuteczne i ono się odnosi do życia każdego z nas bez wyjątku, ale do życia każdego z nas troszeczkę inaczej, bo każdy z nas z innego kontekstu przyszedł na tę Eucharystię. Ale każdy z nas usłyszał to samo pytanie, które dzisiaj w Ewangelii postawił Jezus. A wy za kogo mnie uważacie? I, i konkretyzując, a ty za kogo mnie uważasz? Piotrze, Małgorzato, Bożeno, Krzysztofie. Kim dla ciebie w twoim dzisiaj jestem? Ale za tym pytaniem idzie też to drugie pytanie. I jak to odniesienie, to dzisiejsze odniesienie do tego, kim dla ciebie jestem, przekłada się na twoją codzienność? Jak to się wyraża w twoim życiu? Jak to się przekłada na twoje życie?
Bo Słowo Boże w takim aktualiza- w takiej aktualizacji i odniesieniu, jeśli je rzeczywiście weźmiemy na serio, może i powinno stać się światłem na nasze życie. Powinno nas prowadzić, powinno nas pouczać. I można by powiedzieć, że Słowo Boże, liturgia Słowa jest tym pierwszym pokarmem, takim przedsmakiem, swego rodzaju przystawką w tej uczcie eucharystycznej. Ono ma wzmocnić naszą wiarę i wzmocnić nasze pragnienie uczestnictwa w pełni w Eucharystii. Żeby przejść od tego słuchania o Chrystusie do tego bezpośredniego z Nim zjednoczenia w komunii. Bo z komunii rodzi się to przeniesienie na naszą codzienność. Im bliżej jesteśmy Chrystusa, tym bardziej jesteśmy Chrystusowi. I dlatego potrzeba, abyśmy się w to Słowo wsłuchiwali z uwagą, słuchali je z pewną uważnością, z jakąś koncentracją. Wiemy, że nieraz jest to trudne, ale Kościół nam też próbuje w tym pomóc. Zauważcie, kochani, że na Ewangelię wstajemy. Kiedy wstajemy w naszym życiu? Kiedy zazwyczaj wchodzi ktoś, kto jest dla nas jakoś ważny, istotny, kogo chcemy uszanować. Często mężczyźni wstają, kiedy wchodzi kobieta, ale też jeżeli w ogóle jakby szanujemy kogoś i ktoś wchodzi do nas, to wstajemy, żeby się z nim przywitać. A więc to wstanie na Ewangelię jest takim pierwszym gestem naszego ciała, w którym chcemy się przywitać z Chrystusem, który staje się obecny w swoim Słowie. W Słowie Bożym, tym Słowie, które stało się ciałem. On jest, On przychodzi, aby się z nami spotkać. I teraz szacunek dla drugiego wyraża się również w tym, że nie tylko go przywitamy, ale poświęcimy mu naszą uwagę. Zaczniemy go słuchać. Myślę, że mniej lub bardziej wszyscy mamy doświadczenie, że albo sami zostaliśmy tak potraktowani, albo nieraz niestety zdarza się, że my traktujemy tak drugiego, że ktoś coś mówi, a my po chwili mówimy, przepraszam, ale co mówiłeś? To najczęściej są te dowcipy z małżeństw, tak? Że ona mówi, a on za trzecim razem ciągle dopytuje się, o co jej chodziło, tak? Zwłaszcza jak prosiła go, żeby wyniósł śmieci. Ale właśnie, To wstanie na Ewangelię jest też takim elementem, kiedy chcemy dodatkowo się zmobilizować, żeby wsłuchać się w to Słowo, żeby to Słowo głębiej trafiło do nas, bardziej nas dotknęło, żebyśmy się z tym Słowem też trochę skonfrontowali. Skonfrontować się to znaczy zderzyć, tak? To znaczy zapytać, jak żyję tym Słowem, jak to Słowo dzieje się w moim życiu. Czy to Słowo jakkolwiek odnoszę do swojego życia. I wtedy, wtedy, kiedy jest aktualizowane, staje się jeszcze bardziej żywe, jeszcze bardziej prawdziwe. I ta aktualizacja powinna wprowadzać to słowo zarówno w kontekst, w jakim zostało wypowiedziane, bo wtedy widzimy, widząc szerszy kontekst, widzimy większą jasność tego słowa. Ono staje się dla nas bardziej zrozumiałe. Czasami jakiś fragment wyrwany z kontekstu nie daje jakby całości obrazu. Widzimy tylko fragmencik. Ale też potrzeba właśnie tego odniesienia do codzienności, do mojego dzisiaj, tu i teraz. Jeszcze jeden taki element, o którym warto powiedzieć, który jest trochę trudny, ale urobiło się w naszym kraju, ale to ta próba jest wszędzie. Takie powiedzenie, że Kościół nie powinien mieszać się do polityki. Przy czym słowo polityka jest taką pałką i wytrychem, a to zdanie mniej więcej mówi tyle, że Kościół nie powinien się mieszać do pewnych rzeczywistości życia, które się dzieje. I teraz też kolejnym wytrychem jest użycie słowa Kościół. Bo co, ten budynek ma się nie mieszać do rzeczywistości, w której jest, to czyli co? Najlepiej wtedy zróbmy jakiś pokrowiec na ten budynek, on się nie będzie wtedy mieszał do rzeczywistości. Oczywiście chodzi o to, że Kościół to jest ta rzeczywistość Ewangelii, która wchodzi w życie wierzącego i która się uzewnętrznia w jego życiu społecznym, w jego życiu codziennym. I mówienie, że Kościół ma się nie mieszać do polityki, to jakbyśmy powiedzieli, że Pan Bóg w naszym mieszkaniu może sobie być Panem Bogiem w trzech pokojach, ale jest czwarty pokój, w którym Pan Bóg nie ma prawa przebywać. Czyli kto tu jest Panem Bogiem?
I to jest taki klucz, taka pałka dziennikarska, tak, którą się uknuło i się mówi i używa, często to słyszymy, że Kościół nie ma prawa wypowiadania się, czyli ty i ja nie, ma, nie mamy prawa mówić o pewnych rzeczach, które wypływają ze Słowa Bożego w przestrzeni publicznej. Czyli Ewangelia musi zamilczeć w pewnych przestrzeniach. I na to nie ma zgody, bo Bóg, jeśli działa, to działa w życiu całego człowieka i nie ma takiej przestrzeni w naszym życiu, w której Pan Bóg by nie działał. Bo jeśli nie działa tam Pan Bóg, to kto tam działa? Kto tam jest zaproszony? I dlatego warto, żebyśmy widzieli, że, że takie wytrychy próbuje się rzucać i, i jeśli je kupimy, przyjmiemy, no to będziemy wtedy izolować pewne rzeczy, które akurat są na topie, tak? Bo to będą albo rzeczy z pogranicza etyki, albo rzeczy z pogranicza zaangażowania społecznego, czy też jakby bronienie samej prawdy. Bo będziemy zaprzeczać, jak dzisiaj próbuje się zaprzeczać prawdzie niejednokrotnie, mówiąc, że Kościół nie może się wypowiadać. I te rzeczy etyczne, no to, to mamy zagadnienia obrony życia w jego wymiarze tym od poczęcia do końca, gdzie coraz częściej już nie tylko chodzi o to życie nienarodzonych, ale bardziej o życie tych starszych, schorowanych. Natomiast Kościół dotyka tego, bo do te, tego dotyka Jezus ze swoją Ewangelią i Bóg, który chce swoim słowem rozświetlić każdą przestrzeń naszego życia. Słowem, które jest miłością wcieloną. Zatem, kochani, kończąc te nasze dzisiejsze rozważania, słuchajmy uważnie Słowa Bożego, chciejmy tym Słowem żyć. Tak jak usłyszeliśmy w tym fragmencie z powtórzonego, z powtórzonego prawa, to Żydzi rzeczywiście, pobożni Żydzi do dzisiaj to Słowo Boże przywiązują sobie do ciała, przywiązują sobie do ramienia, przywiązują sobie do czoła i mają tak zwane mezuzy, które są przybite do drzwi, w zasadzie do futryn drzwi i też w bramach miejskich są umieszczone. Są takie pojemniczki, czy to szklane, czy, czy metalowe, wbite w kamień, czy, czy w drewno, pojemniczki, w których jest zawarte Słowo Boże.
I dotykają tego słowa, bo to słowo ma im towarzyszyć, bo w tym słowie objawia im się Bóg. I to jest prawda, którą my, chrześcijanie, przejęliśmy też i w którą wierzymy, że Bóg jest obecny w swoim słowie, a więc niech Bóg będzie obecny w swoim słowie każdego dnia naszego życia. Amen. Zapraszam na następne spotkanie za tydzień, gdzie będziemy mówić o wyznaniu wiary, czyli o credo.